Cześć, z tej strony Janek. Dzisiaj odcinek z Kubą. Tak jak wskazuje nasza seria, oczywiście jesteśmy za płotem. Jakby tu jest płot i sąsiedzi zza płotu.
Tak, ja jestem za płotem oczywiście, bo to zasada
Bo to jest seria sąsiedzi zza płotu oczywiście.
Tak.
E, tak, dzisiaj w planach co mamy? Proszę.
To nie zboża.
Koszenie zboża Kuby. Ja biorę swojego niejakiego New Hollanda i jadę z przyczepą Kuby do jego kombajnu. Dobra, Kuba, to ogarnij kombajn i jedź na pole, a później powiedz mi, to przyjadę.
Okej.
To leć. A Kuba, a ja mam przyszykować New Hollanda z przyczepą, czy jak tam będziemy działać?
Nie wiem, obojętnie. Jak chcesz, to możesz. Ja nie wiem. Ja jadę kombajnem, jestem kombajnistą.
Dobra, to poczekaj, ja zaraz tam do ciebie podjadę, wezmę przyczepę, tą czerwoną i pojedziemy na pole.
Tak, to ja otwieram
Dobra. Widzicie, widzowie, w końcu pierwszy odcinek z Kubą. Dawno nie nagrywaliśmy, ponieważ yy, graliśmy też prywatnie w inne gry. Yy, no czasem też tu zaglądaliśmy na ten serwer, ale działy się tu niepokojące sprawy, rzeczy.
Czyli latające trochę.
No, na przykład latający ciągnik albo...
No dobra, już omińmy ten temat, to jest płot. Tak.
Yy, albo przytulający ciągnik znak Szpakowo. Ten oto i który jest tutaj. Dosłownie.
Ale omińmy ten temat, dobrze, tak?
Dobra, dowiedzmy się, gdzie ty jesteś. Ty pojechałeś tu, bo widziałem cię z tym forszlitkiem, jak sobie żeś jechałeś, a ja podpinałem swoją przyczepę, kurde. No i co? Jedziemy. Posłuchajcie, widzowie, odcinki będą yy, naprawdę rzadko, no bo no niestety gramy też w swoje prywatne gry. Może zaczniemy też z tego nagrywać, ale nie wiadomo. Może, ale tego nikt nie wie. No i bardzo no, rzadko nawet będą te odcinki. Jeśli ktoś na pewno napisze w komentarzach więcej odcinków, no to pod tym filmem, jeśli ktoś napisze więcej odcinków, to postaramy się z Kubą jak najczęściej montować filmy, oczywiście dla Was, widzowie. Także teraz jedziemy właśnie z Kubą na jego pole ze zbożem. I no. Widzimy się, widzowie, na polu. Na razie widzimy się na polu. Teraz jedziemy z Kubą na pole. Widzimy się na polu. Już jesteśmy blisko pola sąsiada, dlatego już tutaj sobie jedziemy. Tam właśnie sąsiad zaczyna kosić. O! Dobra, wchodzi, wjeżdżamy tutaj sobie. Ej, Kuba, gdzie? A to na łące w sumie zostawię. Ej, a to czasem nie jest moje pole?
No. Nie, to jest moje. Tutaj.
Czekaj, no to jest... Nie, no to jest moje.
Pokaż no to. A mi się wyda...
Tak, to jest e, różowe. To jest różowe, tu na mapie.
A no tak, bo my kosiliśmy tam, widzowie, no tak.
Moje to jest.
Ostatni odcinek właśnie kosiliśmy. Dobra, Kuba, poczekaj, wejdziemy tu do ciebie z widzami i zobaczymy, jak tu się dzieje. Poczekaj. No, jadźmy. No, widzowie, ładnie tu kosimy z Kubą. Aha, jakby spadłem! Jakby...
No. Nie wiem, no.
Poczekaj, bo jakby ja spadłem... No, o. Dobra, jesteśmy.
Mogło nie ale no dobra.
Jedziemy. Dawaj! Unc. Jedziemy sobie razem z Kubą za szybą. Jakby, no... Bardzo pomysłowy jest to pomysł, żeby stać właśnie w tym miejscu. Także, no.
Bardzo.
Ej, dobra, wyjdź no na chwilę, pokażę widzom, jak się tym forstitkiem kieruje, bo u nas na gospodarstwie to takich luksusów nie ma. Kurde! O, dobra. Widzicie, widzowie, jak się fajnie tym kieruje. Taki forsticik by też się nam przydał, tylko inny. Albo taki, no fajny to jest nabyteczek. Albo header większy do naszego Matadora. Ej, Kuba, jak kosić? Teraz tu zakręcać, czy w drugą stronę?
Tu się opłaca. Poprzeczniak zrób. Poprzeczniak, czyli po prostu jest teraz tu prosto, wiesz? Tak do... Nie wiem, czy wiesz, co to poprzeczniak, ale dobra.
Wiem.
To dobrze. O, ale ładne ptaki tutaj.
Dobra. Skosimy se tutaj ten koniec i damy Kubie i zatrzymamy na chwilę film, bo po co my be, wy będziecie oglądać, jak nam y, po prostu się tutaj nudzi. Dobra, Kuba, weź ten swój kombajn i no.
Jezu, ja mam tutaj dwa pasy końcowe.
Dobra, widzowie, pooglądajcie sobie, jak my kosimy, także no, zaraz, za jakiś czas pewno się do was odezwę.
A ja mam pasy.
Dobra, włączyłem.
No i widzowie, teraz do was powracamy. Zrobiłem wam te z-, y, takie króciutkie filmiczki i teraz właśnie podjeżdżamy i będziemy sypać, no bo co, już pełny zbiornik, no to trzeba wysypać, nie? Czekaj, uwaga. Dawaj, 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 dawaj.
O, to wyjdziemy strasznie.
Dobra. Piękny obraz polskich żniw.
No, tym bardziej niebieski, wiesz?
Przepiękny obraz polskich żniw. Zobaczmy, jakie zboże.
A nie kiedyś zamieniam, ale... Chyba nie mam na razie, niestety i tyle powiem tyle.
No, ładne zboże, ładne. Dobra, widzowie, to my kosimy dalej i znowu dostaniecie króciutkie filmiki. Kosimy dalej.
No i widzowie, koniec tego pola. Teraz będzie trzeba kultywatorować i siać jeszcze później. W następnych odcinkach na pewno będziemy ogarniać sobie takie sprawy jak yy, po prostu na przykład robię, będziemy robić na pewno następne jakieś pola, ale to na razie po prostu ten odcinek skończymy na tym, że po prostu razem z Kubą będziemy tutaj sobie kultywatorować i też Wam pewno zrobimy jakieś wrzutki z tego, te takie malutkie filmiki, dlatego teraz o, Kuba właśnie sypie do New Hollandzika i no, jak skończę sypać, to pojadę po Zetorka i będziemy widzieć się dopiero z Zetorkiem na polu. Także do zobaczenia z Zetorem. Idę Wam, widzowie, pokazać gospodarstwo mojego sąsiada. Bo właśnie chyba parkuje swojego Forszmitka. O, tak widzę, że tam chyba sprawdzał. Cześć sąsiedzie. Witam.
Cześć.
Witam. Jak tam, wyczyszczony?
No, trochę.
No dobra. To parkujesz, mówisz?
No, właśnie na polu
Dobra. To widzowie, póki jesteśmy tu u Kuby na gospodarstwie, to zobaczymy właśnie, jak on parkuje, a później oprowadzę was po jego gospodarstwie. Poczekaj, ja ci powiem, ile cofać. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. No, dawaj. Cofaj. Cofaj, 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 cofaj. Stój! No, trochę do przodu. Dobra. Okej.
No,
No to patrzcie, widzowie, prze... pokażę wam teraz Kuby gospodarstwo. Jego słynny zetorek, jego kosiarka. Tutaj jego szopka. Tutaj jakiś stary ciągnik, nawet nie wiem, jak on się nazywa, tam w krzakach siedzi. Tutaj taka szopka, tu śmietnik, yy, tu stodoła, nie wiem, co jest, pozamykane, ale tam pewno nic nie ma. Tutaj takie, o, taki dziwny park do parkowania. Tutaj ma swój ogródek, tu jego dom, tu jego kury, tu ma garaż, no i teraz idziemy do tyłu. Z tyłu jest jego zetor, który ja Podpina właśnie do kultywatora i zaraz będziemy jechać. Tu jest jego, y, jego przyczepa Krone i tutaj jest właśnie T czterdzieści siedem. Dobra, to my z Kubą bierzemy teraz sobie ciągniki i będziemy jechać na pole, nie sąsiedzie?
Kurde, No.
Także teraz jak będziemy jechać, to wam będę tu nagrywał, będę do was się oczywiście odzywał. No dawaj, wyjeżdżaj pierwszy, bo ja pojadę za tobą. Dawaj.
Tak już bardziej tylko to taka sobie
Kogucik jest, jest. Dobra, uwaga, jedziemy. Jadę już za tobą, sąsiedzie, jadę. Dobra, jadziemy, widzowie.
No.
Dobra, to widzowie, widzimy, widzimy się widzowie na polu. No i widzowie, już dojeżdżamy na pole, ale no skończymy już po prostu odcinek i jutro dokończymy właśnie to kultywatorować. Także chodź Kuba, pożegnamy się z widzami. Dawaj, wychódź. Także co, widzowie? Będziemy kończyć. Także, także na razie, cześć!